Od dwa tysiące trzynastego roku funkcjonariusze i pracownicy tutejszego aresztu uczestniczą w, mecha-, w norweskim mechanizmie finansowym na lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące czternastego. Norweski mechanizm finansowania to jest bezzwrotna pomoc państw Norwegii, Liechtensteinu i Islandii nowym członkom Unii Europejskiej. Jest to bezzwrotna pomoc w zamian za możliwość uczestniczenia tych państw w rynku wewnętrznym Unii, Unii Europejskiej. Jeden z nich występuje pod nazwą Realizacja szkoleń kadry służby więziennej podnoszących kwalifikacje zawodowe w celu zapewnienia właściwego poziomu stosowania kary pozbawienia wolności zgodnie z międzynarodowymi zasadami praw człowieka. Ten program skierowany jest głównie do kadry penitencjarnej i ma na celu przygotowanie, podniesienie kwalifikacji w celu przygotowania skazanych do powrotu do społeczeństwa.
Szkolenia te, tak jak wspomniała pani dyrektor, organizowane są od drugiej połowy dwa tysiące trzynastego roku. Szkolimy kadrę w wielu dziedzinach, zarówno języków obcych, języka angielskiego, jak też i kadrę penitencjarną. Wszystkie te szkolenia na pewno są potrzebne, będą one sprzyjały właściwej realizacji obowiązków służbowych przez funkcjonariuszy, ale i też sprzyjają temu, by ta kara pozbawienia wolności wykonywana, wykonywana była efektywnie, żeby jak najwięcej osób, które tutaj u nas przebywają, miały możliwość skorzystania z takiej również pomocy wychowawców, którzy są właśnie beneficjentami tychże szkoleń. Szkolenia, tak jak wspomniałem, szeroki zakres, od arteterapii poprzez zapobieganie stresowi, programy również zapobiegające agresji.
Kolejnym projektem realizacja szkoleń kadry służby więziennej ukierunkowanych na podniesienie umiejętności służących prawidłowemu wykonywaniu obowiązków służbowych. I tutaj w ramach tego projektu realizowany jest program i moduł dotyczący podniesienia kwalifikacji służby zdrowia. Dwie pielęgniarki naszego aresztu uczestniczą w szkoleniach zawodowych dotyczących szczepień, wykonywania E K G, odczytywania E K G.
Doposażyliśmy się w różnego rodzaju pakiety dydaktyczne służące realizacji programów readaptacyjnych dla osadzonych. Dzięki projektowi numer dwa norweskiego mechanizmu finansowego wyposażyliśmy salę widzeń bezdozorowych. Tam są zarówno materiały takie dydaktyczne, zabawki, jak i taki podstawowy sprzęt minimalizujący skutki odbywania kary pozbawienia wolności, a tym bardziej dzieci, które przychodzą do osadzonych tutaj na widzenie. Skorzystało w tej chwili ośmiu funkcjonariuszy działu penitencjarnego, czyli wychowawców w różnych szkoleniach, ale również i korzystają funkcjonariusze działu ewidencji, są to szkolenia językowe, język angielski, funkcjonariusze działu ochrony, również język angielski, funkcjonariusze działu penitencjarnego dodatkowo, oprócz tych, których wspomniałem, też język angielski. No i, i tak jak wspomniano wcześniej, kierownik działu kadr naszej jednostki, pani kapitan Suszka, ukończyła studia podyplomowe z zakresu legislacji.